Cześć, niesamowici widzowie! Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co tak naprawdę kryje się za magią Sylwestra? To nie tylko szampan i fajerwerki. Dziś zabieram Was w podróż przez czas i przestrzeń, by odkryć dziesięć absolutnie niewiarygodnych, ale w stu procentach prawdziwych faktów o trzydziestym pierwszego grudnia. Przygotujcie się na dawkę historii, rozrywki i totalnych niespodzianek, które sprawią, że spojrzycie na ten dzień zupełnie inaczej. Gotowi na podróż? Zaczynamy! Zacznijmy od imienia. Czy wiecie, że nazwa Sylwester pochodzi od papieża Sylwestra Pierwszego, który zmarł dokładnie trzydziestego pierwszego grudnia trzysta trzydziestego piątego roku? Ale to nie wszystko. Prawdziwa historia jest tak szalona, że brzmi jak scenariusz filmu. W roku dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym cała Europa drżała ze strachu. Według starożytnej przepowiedni na przełomie tysiącleci miał uciec smok Lewiatan, uwięziony w lochach Watykanu przez Sylwestra Pierwszego. Miał spalić świat. Kiedy koniec świata nie nadszedł, ludzie w Rzymie wpadli w euforię. Wyszli na ulicę, świętując z ulgą i radością. Tak narodziła się tradycja hucznej, sylwestrowej zabawy. Niewiarygodne, prawda? Wyobraźcie sobie coś takiego. Statek, który jednocześnie znajdował się w dziewiętnastym i dwudziestym wieku, w dwóch różnych dniach i dwóch różnych latach. To nie żart, to fakt. trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku parowiec S S Warrimoo przecinał linię zmiany daty dokładnie na równiku. Dziób statku był już pierwszego stycznia tysiąc dziewięćsetnego roku, podczas gdy rufa wciąż tkwiła w trzydziestym pierwszego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Pół statku na półkuli północnej, pół na południowej. Kapitan i pasażerowie świętowali Nowy Rok w czterech strefach czasowych naraz. To dopiero impreza, która łamie wszelkie zasady czasu i przestrzeni. Czy wiecie, że trzydziestego pierwszego grudnia to dzień, w którym światło zagościło w naszych domach na zawsze? Dokładnie trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku Thomas Edison dokonał czegoś niezwykłego. Po raz pierwszy publicznie zaprezentował swoją żarówkę elektryczną. W Menlo Park oświetlił całe laboratorium, wprawiając ludzi w osłupienie. Wcześniej światło to były tylko świece i lampy gazowe. To był początek ery elektryczności, która zmieniła świat na zawsze. A wszystko zaczęło się w sylwestrową noc. Pomyślcie o tym, zapalając światła w Sylwestra.
Przenieśmy się do mrocznej strony historii. trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku pod Lwowem, wtedy Polska, doszło do jednej z najgłośniejszych zbrodni drugiej Rzeczypospolitej. To historia, która do dziś budzi emocje. Guwernantka Rita Gorgonowa zamordowała siedemnastoletnią córkę swojego kochanka, architekta Zaręby. Proces był medialną sensacją, a prasa pisała o nim codziennie. Gorgonowa stała się czarną wdową tamtych czasów. Sprawa do dziś budzi kontrowersje i jest fascynującym studium kryminalnym. Wyobraźcie sobie tłum tak ogromny, że trudno go objąć wzrokiem. trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku Rod Stewart zagrał koncert na plaży Copacabana w Rio de Janeiro. Przyszło ponad trzy i pół miliona ludzi. To do dziś jeden z największych koncertów w historii muzyki. Tłum większy niż populacja wielu krajów. Wszystko w sylwestrową noc. To dowód na to, jak muzyka potrafi łączyć ludzi i tworzyć niezapomniane chwile. Prawdziwa magia Sylwestra. Historia potrafi zaskoczyć, a trzydziestego pierwszego grudnia bywał świadkiem naprawdę monumentalnych wydarzeń. trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Związek Radziecki oficjalnie przestał istnieć. Po deklaracjach niepodległości republik ostatniego dnia roku imperium rozpadło się na zawsze. Borys Jelcyn przejął władzę, a flaga Z S R R została opuszczona na Kremlu. Koniec epoki w ostatniej chwili starego roku. To pokazuje, jak szybko historia potrafi przyspieszyć i zmienić bieg wydarzeń. Kto by pomyślał, że trzydziestego pierwszego grudnia może być dniem podpisywania umów na dziewięć tysięcy lat? Tak, to nie pomyłka. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym dziewiątym roku, trzydziestego pierwszego grudnia, Arthur Guinness podpisał dzierżawę browaru w Dublinie na dziewięć tysięcy lat. Dzięki temu powstało piwo Guinness, które pijemy do dziś. Ta umowa wciąż obowiązuje. To najbardziej szalona i długoterminowa dzierżawa w historii. Prawdziwy dowód na wizjonerskie myślenie. Kiedy my szykujemy się do sylwestrowej zabawy, gdzieś na świecie ludzie walczą z ekstremalnymi warunkami. trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku na Syberii zmierzono rekordowo niską temperaturę w Europie. Minus pięćdziesiąt osiem i jedna dziesiąta stopnia Celsjusza w Ust-Szczugier. Wyobraźcie sobie ten mróz. W Sylwestra, kiedy my tańczymy, tam ludzie walczyli o przetrwanie w warunkach jak na innej planecie. To przypomina nam o różnorodności naszego świata i o tym, jak różnie można spędzać ten sam dzień. Czy wyobrażacie sobie, że trzydziestego pierwszego grudnia po prostu nie istnieje? W niektórych krajach to się naprawdę wydarzyło.
Na przykład Filipiny w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku pominęły ten dzień, przechodząc od trzydziestego grudnia od razu do pierwszego stycznia. Zrobiono to, by zsynchronizować kalendarz z Azją. Albo Kiribati w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku przesunęli linię daty i cały kraj przeskoczył dzień. Budzisz się, a wczorajszego dnia nie było. To dopiero zagadka czasoprzestrzenna. Na koniec, przygotujcie się na totalne szaleństwo. Tradycje sylwestrowe na świecie są absolutnie zwariowane i pełne humoru. W Hiszpanii zjada się dwanaście winogron o północy, po jednym na każdy miesiąc, na szczęście. We Włoszech nosi się czerwoną bieliznę na szczęście w miłości. A w Peru? Tam biją się na pięści przez cały tydzień, by oczyścić się przed Nowym Rokiem. Na Syberii nurkowie sadzą choinkę na dnie jeziora Bajkał. Niewiarygodne, ale prawdziwe. No i to wszystko. trzydziestego pierwszego grudnia to nie tylko impreza, ale dzień pełen historii, które brzmią jak bajki, ale są faktami. Który fakt zaskoczył Was najbardziej? Dajcie znać w komentarzach. Życzę Wam szalonego Sylwestra, dużo szczęścia w nowym roku i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pamiętajcie, subskrybujcie, kliknijcie dzwoneczek, zostawcie łapkę w górę i koniecznie podzielcie się tym filmem ze znajomymi. Niech wszyscy dowiedzą się, jak niezwykły jest trzydziestego pierwszego grudnia. Szczęśliwego nowego roku!